Wypadki na przejazdach kolejowych zwykle mają tragiczny finał. W pokazywanej dziś sytuacji na szczęście nikt nie zginął, choć bez ofiar się nie obeszło. Oto dwa mniejsze pojazdy już łamią przepisy, ale kierowca ciężarówki daje popis całkowitej bezmyślności. Po wyłamaniu rogatki wjazdowej zatrzymuje pojazd na torowisku i wysiada z auta. Potem, widząc pędzący pociąg, wymachuje rękami, co oczywiście nie przynosi żadnego skutku, bo przecież droga hamowania takiego składu, jadącego z prędkością podróżną, grubo przekracza kilometr. Ciężarówka została dosłownie zmieciona z przejazdu. Skutki tego wypadku są ogromne. Siedmiu pasażerów pociągu zostało rannych, a koszt naprawy uszkodzonego taboru i infrastruktury kolejowej oszacowano na ponad dwanaście milionów złotych. Setki pasażerów nie dotarły na czas lub wcale do miejsc docelowych. Opóźnienia pociągów sięgnęły trzech i pół tysiąca minut, a jedna z ważniejszych magistrali kolejowych została zablokowana. Niestety nic nie wiadomo o tym, co zostało z ciężarówki, a wszystkiemu winne bezrozumne zachowanie jednej osoby. Jak już wyłamał jedną rogatkę, to powinien uciec z przejazdu, wyłamując drugą. Przypominamy więc, przepisy kategorycznie zabraniają wjazdu na przejazd, jeśli na sygnalizatorze pali się czerwone światło. Wbrew przepisom jest także wjeżdżanie na przejazd, kiedy rogatki opadają lub podnoszą się. Za takie wykroczenie jest dwa tysiące mandatu i piętnaście punktów, a recydywa w ciągu dwóch lat skutkuje podwójną wysokością mandatu. A teraz czas na naszych komentatorów.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Za chwilę razem z Sebastianem Wątrobą pooglądamy jakieś zdarzenie drogowe i do czego będziemy próbowali dotrzeć.
Tak, będziemy próbowali przede wszystkim wyjaśnić, jak do tego doszło. E, takich zdarzeń na drogach mamy mnóstwo. Na pewno je spotykacie też, e, będąc użytkownikami e, dróg, więc zobaczcie to razem z nami.
Oglądamy.
No i teraz pytanie, czy gdzieś ten zamek, który zatrzaskuje, e, zatrzaskuje przyczepkę na, na kuli haka, po prostu nie zadziałał, czy,
Czy był źle zapięty?
czy była źle zapięta i niezabezpieczona jeszcze dodatkowo, prawda? Natomiast no, takie sytuacje, jak widzimy, też się zdarzają i, i o ile to na szczęście skończyło się no, wywrotką pustej, znaczy <laughs> pustej, no, samej przyczepy, o tyle gdyby z przeciwka ten pojazd był ciut bliżej, no to mogłoby być naprawdę e, tragicznie wręcz.
No. Niewesoło.
No, zwracajmy uwagę, jeżeli wozimy, przewozimy, mamy podpiętą przyczepkę, Sprawdzajmy co jakiś czas, czy ona na pewno nic się tam nie stało z tym zapięciem, czy wszystko jest podpięte tak, jak powinno być, czy przewożony towar też jest dobrze zabezpieczony na przyczepie, no bo to też widzimy tutaj drewno.
Ta sytuacja jest faktycznie niebezpieczna, bo mogło dojść do kolizji tej uwolnionej przyczepki z pojazdem jadącym z przeciwka. Całe szczęście, że ona się nie odpięła wcześniej i w tą grupkę dzieci nie uderzyła.
No właśnie, mogła się odpiąć wcześniej i skręcić w prawą stronę, a wtedy już byłaby tragedia.
Tak jak mówiłeś, Seba, jeśli ciągniemy przyczepę, to sprawdzajmy co jakiś czas, czy wszystko ze sprzęgiem jest w porządku, czy tam się przypadkiem nie odpięło zabezpieczenie, albo się nie poluzowała ta część ściskająca kulę haka. Mo- możemy narazić kogoś na bardzo przykre konsekwencje. No i sami też wtedy będziemy ponosili jakieś konsekwencje.
No tu skończyło się na szczęście tylko szybkim rozładunkiem tej przyczepy. I tak byśmy to pewnie nazwali.
I tak, i tak możemy to nazwać.
Szybki rozładunek.
Szybki rozładunek. Obejrzeliście Państwo razem z nami pewne wydarzenie drogowe. My wyraziliśmy o nim swoją opinię. Być może Państwo macie inne zdanie. Zatem piszcie. A powiedz, Sebastian, gdzie Państwo mają pisać?
No oczywiście zapraszamy na nasz fanpage, na naszą stronę internetową i oczywiście na YouTube'a. Tam też możecie wyrazić swoją opinię, swoje zdanie na ten temat, czy się z nami zgadzacie, czy może widzieliście zupełnie inaczej ten przypadek. Każde wasze zdanie będzie na pewno mile widziane.
Lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał przy tym.
No i zapraszamy do oglądania programu Na Osi.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.